Siemaneczko kochani, ja jestem Karol, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić i chciałbym wam przedstawić mm, jak dodać teksturpaka do Minecrafta. Więc tak, pobieracie sobie teksturpaka, ja już pobrałem. I od razu zastrzegam, że ja już to próbuję nagrać drugi raz, bo za początkiem to yy, ktoś do mnie przyjechał. Więc dobrze, yy, otwieramy tam, gdzie to mamy zapisane. Minus procent A P P data. Procent roaming kropka minecraft yy, resource pack. Ja już tego nie będę przesuwał, yy, bo ja już to mam przesunięte. No i tu jest wszystko to samo, tak więc nie musicie się bać, że yy, coś jest źle, że o żal, to ty nie nagrałeś tego, tylko coś zrobiłeś inaczej. Nie, to jest to samo, tak samo. Tak samo i bardzo was przepraszam, jeśli widzicie te lagi. To są u mnie na komputerze, ale mi, po prostu to jest mój pierwszy odcinek. Tak więc nie ma co się, nie ma co, nie ma co komentować takich. Więc mm, uruchamiamy Minecrafta. No ja mam Minecraft Zyczu, ojeju. Ale tak normalnie to ja mam, używam premium. Yy, nasz jeden sześć cztery. Mam nadzieję, że to działa. Mm. Więc czekamy, czekamy. Szybciej, szybciej. I teraz w opcję, tak, macie, musicie kliknąć w ten drugi. I teraz, jak widzicie, zmieni się wszystko. W moim przypadku mi się nie zmieniło, tylko że zmienione jest tylko parę klocków. Chyba. Tak, zmienione jest tylko tutaj parę klocków. Yy, niestety. Ale wy, jeśli macie dobrego teksturpaka, to powinno wam yy, znaleźć. O, to są jeszcze moje itemki. Mm. Jeszcze nie znikły. <laughs> Mimo że to jest mój świat do testu, tak sobie się bawię.
Więc cóż. Yy, a, zapomniałem, że wyłączyłem sobie mikrofon. Yy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę i proszę o wyrozumiałość. I przepraszam Was bardzo, jak gram teraz w Minecrafta, yy, to słuchaj te klawisze, tak? Bo yy, teraz sobie odłączyłem. Zawsze jak nagrywam normalnie, yy, to wyłączam. Ale właśnie, no dobrze, to, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Proszę o wyrozumiałość, bo to mój pierwszy filmik. I cóż, to trzymajcie się i cześć!